Dzień dobry, z tej strony Łukasz Zwoliński. Witam serdecznie wszystkich słuchaczy. Zapraszam do wysłuchania bajki zatytułowanej Sąsiadom dwa razy więcej. Zeus, Bóg, który panował nad wszystkimi greckimi bogami, wędrował po ziemi, żeby zobaczyć, jak zachowują się ludzie. Przybył do małej wioski, w której, jak się zdawało, panowały niezgoda i nienawiść. Na polu dostrzegł rolnika, który ciężko harował, pchając z mozołem lemierz nędznego pługa. Chcąc zaszczepić miejscowym trochę wspaniałomyślności, przemówił do niego. Ja jestem wielki Zeus, mam władzę nad wszystkimi rzeczami. Poproś mnie o co chcesz, ja ci to dam. Ale wiedz jedno, tego, o co poprosisz, dam dwa razy więcej twoim sąsiadom. Jeśli poprosisz mnie o 100 złotych monet, im ofiaruję 200. Rolnik zagryzł wargi i pomyślał. Potem ze złym uśmiechem rzucił. Wydłub mi jedno oko. Co myślicie o reakcji rolnika? Czy sądzicie, że mogą istnieć ludzie tak zazdrośni i tak źli, że zgodziliby się mieć jedno oko wydłubane, gdyby obiecano im, że ich sąsiad zostanie całkowicie oślepiony? Czy zetknęliście się już kiedyś z zazdrością, która prowadzi do uczynków bardzo niegodziwych? Pomyślcie proszę nad tym.